Cześć, witajcie, Jan Pasiński, PiwnaKompania. Dziś zabieram Was na spacer po stolicy Moraw, Brnie. Przejdziemy się gastronomicznym, historycznym i piwnym szlakiem po tym drugim co do wielkości czeskim mieście, odwiedzając autentyczne czeskie lokale, a na koniec wyskoczymy w najbliższe okolice Brna, by napić się lokalnego wina. Oglądajcie!
Ze zdziwieniem ostatnio stwierdziłem, że w moim pierwszym materiale z Brna, który już na kanale znajduje się prawie 3 lata, nie pokazałem kilku takich naprawdę istotnych miejsc, historycznych miejsc w Brnie. Między innymi mowa tutaj o NamestiSvobody, na którym obecnie się znajdujemy, a jest to jeden z dwóch głównych placów miasta. Na drugi zaraz zmierzamy i zaraz Wam go również pokażę, ale namesti Svobody to właśnie główny plac, przez który również biegnie linia tramwajowa, także łatwo tutaj dojechać na dworzec główny spacerem, myślę, że takie 7 minut pieszo. Namesti Svobody to piękne miejsce, w którym naprawdę sporo znajduje się knajp, hospódek, pubów, ale również na co przede wszystkim warto tutaj zwrócić uwagę, to między innymi z tyłu, jak Wam tam pokażę, Kościół Świętego Jakuba, dosyć słynny z kryptami i czaszkami, ponoć drugie największe miejsce w Europie ze składowaniem czaszek oraz kości ludzkich, takiej katakumby. A jeżeli chodzi o kamienice właśnie tutaj przy tym placu, zwróćcie sobie uwagę, jak pięknie one są udekorowane. Secesyjne, renesansowe, barokowe. Brno kiedyś było bardzo silnym ośrodkiem nie tylko przemysłowym, co w tym odcinku jeszcze Wam pokażę, ale również mieszczańskim. No i właśnie mieszczanie przede wszystkim budowali dla siebie tutaj swoje domy, pałace i kamienice, bardzo bogato zdobione. Także zwróćcie na nie uwagę, ponieważ niektóre z nich to naprawdę prawdziwe perełki.
Ta ciekawa konstrukcja na placu, choć nie wygląda, a wzbudza dwuznaczne skojarzenia, to zegar astronomiczny. Został on postawiony na pamiątkę obrony miasta przed Szwedami w czasie wojny trzydziestoletniej. Codziennie o 11 wypada z niego mała szklana kulka.
Będę w tym materiale nieco odnosić się do tego pierwszego mojego odcinka z Brna, z tych sprzed 3 lat prawie, ale też również dlatego, żeby dodać coś więcej od siebie i teraz coś nowego, bo w tamtym materiale ze zdziwieniem stwierdzam, że głównie skupiłem się tylko i wyłącznie na lokalach gastronomicznych. Mało było trochę o historii, mało o samym Brnie, także w tym materiale chciałbym po prostu nieco nadrobić właśnie tych zaległości, takich ciekawostek historycznych, ale nieco opowieści o samym mieście. A teraz chodźmy na ZelnyTrh. A teraz obiecany drugi główny plac miasta, czyli ZelnyTrh.
Tłumacząc po prostu na polski, będzie to po prostu warzywny targ. No właśnie, warzywny, ponieważ swoją funkcję już spełnia naprawdę od kilku wieków. Jak widzicie, spełnia dalej. Mamy sobotę i przyjechało tutaj bardzo dużo różnych małych, drobnych przedsiębiorców, rolników, farmerów, którzy sprzedają faktycznie swoje plony prosto na targu. Wygląda wszystko naprawdę pięknie i również wspaniale naprawdę tutaj pachnie. No i tą funkcję pełnił od wieków i to jest taka również ciekawostka, że pod Zelnym Trhem znajdują się piwnice. Piwnice, takie korytarze, które zostały rozbudowywane właśnie przez wcześniejszych kupców oraz mieszkańców, którzy po prostu mieszkając tutaj w okolicy potrzebowali piwnic. No i te piwnice powiększali regularnie i bywało tak potem, że po prostu te piwnice stykały się z piwnicami sąsiadów, powiększali, budowali korytarze i nawet piętrowe są to piwnice pod tutaj właśnie Zelnym Trhem i nawet pod jakąś częścią Starego Miasta w Brnie. Są one udostępnione do zwiedzania, więc jeżeli byście mieli ochotę, to również jest polecana ta forma zwiedzania, zwłaszcza w upalny dzień można nieco się schłodzić. Tymczasem sobie zobaczcie, jak wygląda ten ZelnyTrh, bo naprawdę za każdym razem, jak tu jesteśmy, coś się dzieje, ten plac żyje i widać po prostu, że jest zagospodarowany.
Pod wejściem do ratusza możecie dostrzec zawieszonego krokodyla. Legenda o nim można by rzec, że jest bardzo podobna do krakowskiego smoku, który został pokonany tym samym podstępem z wypchanym siarką barankiem.
Jedno z tych miejsc koniecznie wartych do zobaczenia w Brnie jest to mianowicie ratusz oraz jego wieża ratuszowa, a konkretnie w tej chwili również taras widokowy na ratuszu. Sama wieża ma z tego co pamiętam chyba 63 metry wysokości, bardzo ładny renesansowy dach posiada, co widzieliście na poprzednich ujęciach, ale stąd roztacza się podobno najładniejsza panorama na całe Brno. Jest jeszcze konkurencyjna wieża widokowa na katedrze, ale kiedyś tam byliśmy i wydaje mi się, że z wieży ratusza faktycznie ten widok jest pełniejszy, no i dzięki temu jest bliżej po prostu również Starego Miasta, łatwiej można je dostrzec. W tamtą stronę jest NamestiSvobody, tam jest ZelnyTrh, a jak tam widzicie, tam jest wzgórze zamkowe i Szpilberg. O, chyba 12 z hakiem chyba wybiła. Także chodźcie sobie teraz, popatrzcie z góry na Brno, bo wygląda naprawdę pięknie. Z ratuszem wiąże się jeszcze jedna ciekawa historia, a najbardziej konkretnie tutaj z tą fasadą, która jest zbudowana i z tą konkretnie krzywą wieżyczką, ponieważ architekt, który projektował zarówno ratusz i właśnie tą fasadę i kościół Świętego Jakuba, który jest położony kawałek dalej i chyba obecnie jest w remoncie, To tutaj, będąc niezadowolony z zaoferowanej zapłaty przez Radę Miasta, postanowił wykręcić małego psikusa. No i tą górną wieżyczkę zaprojektował w ten sposób, że ona po prostu jest krzywa. Jeszcze popisał się taką jedną ciekawostką, ale o tym może powiem Wam przy kościele Świętego Jakuba. Podeszliśmy pod kościół Świętego Jakuba, ale jak widzicie, niestety jest on w remoncie, więc tego szczegółu nie pokażę Wam. Może, że znajdę zdjęcie w internecie, no to wsadzę tutaj w to miejsce. Natomiast jeżeli chodzi o samą opowieść i ciekawostkę, o której Wam mówiłem, sprawa polega na tym, że kiedy był kościół budowany, kościół Świętego Jakuba, równocześnie była budowana katedra pod wezwaniem Piotra i Pawła na wzgórzu Petrow. No i kiedy miała miejsce ta budowa, projektowało ją dwóch różnych architektów. Projektant odpowiedzialny za katedrę przekupił Radę Miejską, żeby wydaliła z budowy z kościoła Świętego Jakuba właśnie architekta. No i Rada na to przystała. Skończyło się to ten sam projektant, który właśnie tą wieżę tam ratuszową projektował, którą pokazywałem przed chwilą. Rada Miejska na to przystała. No i on zgodził się na to, ale w geście protestu wybudował aniołka, gołego aniołka, który pokazuje i pozuje z gołą dupą ustawioną w stronę właśnie katedry na znak swojego protestu. Trzeba przyznać, że protest bardzo subtelny, a jednocześnie bardzo inteligentny. Także jeżeli już będziecie w Brnie i nie będzie rusztowań, przypatrzcie się dobrze i wyszukajcie aniołka.
Na Starym Mieście w Brnie znajduje się charakterystyczna dla Włoch mała kaplica tzw. Loretto. Została ona zbudowana w pierwszej połowie XVIII wieku, a tradycją nawiązuje do nazaretańskiego domu jaskini Maryi. Transport publiczny w Brnie jest dobrze zorganizowany i łatwo nim podróżować dzięki temu, że nie jest konieczny zakup biletów. Wystarczy przyłożyć na wejściu i wyjściu z pojazdu swoją kartę, a opłata zostanie pobrana automatycznie. Limit ceny biletu na dzień w ten sposób to 90 koron, czyli mniej więcej 15 zł.
Jeżeli będziecie szukać jakichś punktów widokowych na Brno i okolice, to jest taki adres, nazywa się Wieża Widokowa Rozchledna, wysokości wydaje mi się 36 metrów, postawiona w 2020 roku. Naprawdę panorama, trzeba przyznać, że jest bardzo ładna, no i oddaje dzięki temu widok, jak położone jest Brno, wciśnięte między góry, od zachodu, północy i wschodu tak naprawdę, tylko od południa można powiedzieć, że jest wypłaszczenie w dół południowych Moraw, ale tutaj w dole również bardzo widać ładnie, jak się wije rzeka i dalej tam, w tamtym kierunku jest Przehrada, czyli no, zapora wodna z jeziorem sztucznym, gdzie tak naprawdę bardzo dużo Brneńczyków udaje się w czasie upałów oraz wielkich, wysokich temperatur, żeby się ochłodzić, popływać w wodzie, czy skorzystać po prostu z tego areału wodnego. Jeżeli oglądaliście pierwszy materiał z Brna dosyć uważnie, to możecie już kojarzyć tą miejscówkę. Mianowicie jesteśmy u Badzinu, czyli takiej knajpie, można powiedzieć, że bardzo lokalnej. No i słuchajcie, może jedzenie nietypowo czeskie, ale na pewno znakomite. Burgerek z szarpaną wieprzowinką, do tego cebulowe krążki oraz oczywiście frytki, tatarska omaćka. Jeżeli chodzi o miejsce, można powiedzieć, że odwiedzane przez nas dosyć regularnie, ponieważ raz, że jedzenie jest naprawdę za każdym razem bardzo smaczne, a dwa, że cenowo również bardzo przystępne. Więc nic się nie zmieniło od tych paru lat, zawsze warto tutaj wpaść. No jak widzicie, mam burgerka, także może na waszych oczach dziabnę, bo naprawdę zapowiada się interesująco i smacznie. Pyszne, bardzo soczyste, no i naprawdę pełne smaku, także kolejny raz duże polecanko. Tu mam jeszcze drugie danie od żonki, żeberka barbecue, bardzo soczyste, świetne, pyszne. A w szkle wcześniej była Radler po prostu, a w tej chwili Badzinowa jedenastka, klasyczne piweczko, niezmiennie również wyborne, całkiem wyrazista goryczka. Także kolejny raz z tej strony polecanko.
Będąc w Brnie, nie zdziwcie się, gdy na horyzoncie zobaczycie dużo kominów. Jest to poprzemysłowe dziedzictwo miasta, które do dziś w pewnej części wciąż działa. W międzywojennym okresie XX wieku brneńska fabryka zbrojówka zaliczała się do czołowych producentów broni na świecie, czyniąc z Czechosłowacji czołowego światowego eksportera broni.
A teraz zabieram Was na małe wieczorne okrążenie po Brnie. Przejdziemy się oczywiście takim spokojnym szlakiem, przy okazji nieco filmując Brna wieczorową porą, bo wygląda również zawsze bardzo uroczo, tak urokliwie. Podświetlone miasto jednak ma swój klimat. A tymczasem zaczynamy od małego piweczka w knajpie Na Stojaczka, które znajduje się za kościołem świętego Jakuba. A tutaj za mną jest knajpa i generalnie impreza, bo w Brnie bardzo, no trzeba przyznać, że dużo imprez takich rozkręca się właśnie tutaj, gdzie gra muzyka na żywo i dużo ludzi się po prostu schodzi w tym miejscu. Także i również my zaczynamy nasze wieczorne okrążenie po mieście od piwa Na Stojaczka. Brno ma kilka takich miejsc, do których warto zajrzeć właśnie wieczorową porą. Jednym z nich jest właśnie morawskie Namesti. Ono znajduje się no, bardzo blisko tak naprawdę ścisłego centrum. Jak widzicie, kościół, przy tym kościele kończy się właśnie taki deptak prowadzący do NamestiSvobody, które widzieliście wcześniej. No i właśnie ten, można powiedzieć, że ten plac został oddany po remoncie chyba jakieś 2 lata temu i od tego czasu pojawiło się tutaj takie małe morze, jak by to można nazwać, czyli fontanna podświetlona wieczorową porą, faktycznie jeszcze gra świateł tutaj dodatkowo urozmaica ten krajobraz. Warto sobie również tutaj przyjść ze względu na krajobraz. Dużo ludzi się tu kręci, gra również muzyka z pobliskiej knajpy na żywo. Jak sobie tutaj zobaczycie, też jest taka drinkownia, również leją piwko, jakieś kawy, brunche oraz inne jakieś posiłki dają. No jest jedno z takich miejsc, które wieczorową porą w Brnie bardzo mocno żyje, bo trzeba podkreślić również jedną rzecz, że w Brnie faktycznie, jeżeli chodzi o takie nocne życie, to jest ono całkiem intensywne. Wiem, że kiedy przyjeżdżacie do Czech, podobnie jak my, szukacie miejsc takich autentycznych, gdzie możecie zjeść sobie czeską kuchnię, wypić lokalne piwo, czy po prostu CzeskiePiwo i wpadliśmy do takiego miejsca, nazywa się ono Dagbar i zaraz do tej knajpy hospódki idziemy, ale najpierw chcę Wam chociaż rzut oka pokazać na tą dzielnicę, w której ona się znajduje, bo jest to Kamenna Kolonie. Ciekawa bardzo historia, trochę podobnie jak w Wilnie, w którym ostatnio byliśmy, polecam Wam zobaczyć sobie ten materiał, znajdziecie go w sekcji komentarzy pod filmem. Tak samo jak Wilno ma swoje zarzecze, które jest taką dzielnicą właśnie artystów, bohemy artystycznej, no to można powiedzieć, że tak samo właśnie ma Brno. Nazywa się ta dzielnica, jak przed chwilą wspomniałem, Kamenna Kolonie. No i jak dobrze czaicie, kamienie, słuchajcie, kamieniołom, gdyż ta dzielnica znajduje się na terenie byłego kamieniołomu. Działał on w czasie Austro-Węgier, no i kiedy pracownicy, robotnicy tutaj pracowali i żyli, budowali na miejscu, gdzie wydobyli kamień, swoje domki. Te domki, co ciekawe, że one były stawiane samowolnie, jakby właściciel na to kamieniołomu przystawał i następnie wtedy, kiedy już kamieniołom upadł, no te domki oczywiście zostały, ale one nie były ujęte w żadnych planach, można powiedzieć, że miejskich, katastralnych. Z tego względu one były potem dosyć tanie do wykupu również. I co ciekawe, że w tym momencie sprowadziło się właśnie takich sporo również tutaj rzemieślników, artystów, dla których to miejsce było idealnym miejscem właśnie do pracy. No i w tym momencie ta dzielnica bardzo mocno się rozwinęła właśnie w takim względzie artystycznym i jak sobie zobaczycie na te ujęcia, no to faktycznie dużo jest tutaj do tej pory różnych takich właśnie pracowni, gdzie ludzie po prostu malują, czy mają różne wystawy swoich właśnie obrazów, rzeźb, czy różnych innych po prostu prac. Wygląda ona bardzo ciekawie i jakby sercem teraz tej dzielnicy jest właśnie Dagbar, czyli hospódka malutka, dwa piwa na kranach i również z czego słynie ten Dagbar, to hermeliny oraz utopence, które również mam nadzieję sobie zaraz spróbujemy. Kiedyś już jedliśmy i mogę z ręką na sercu polecić, że naprawdę były przepyszne. A teraz chodźcie do środka i zobaczcie, jak wygląda. To teraz obiecany hermelin oraz utopeniec. Najpierw właśnie hermelin. Z tego co widzę, kolejny raz właśnie tutaj serwują z orzeszkami ziemnymi oraz z curry oraz czosnkiem, co wygląda na specjalność lokalu, ponieważ kiedyś byliśmy tu wcześniej, były dokładnie te same. Co może w sumie wyglądać też taką mają zasadę, bo na kranie są również znów tylko dwa piwa, czyli tak jak kiedyś. Tym bardziej piwko w ogóle bardzo dobra, przyjemna dziesiątka. Dla spragnionego człowieka idealna. Ale jeżeli chodzi o hermelina, słuchajcie, mówię już Wam jak idzie. Pamiętam, że był bardzo kiedyś kremowy, rozpływający się wręcz w ustach. Pierwsza klasa, pyszne. Oprócz tego hermelina mamy jeszcze utopeńca. Może teraz dostanę kawałek do spróbowania, nawet chyba dostaję. Utopeńca nie każdy lubi, ale trzeba przyznać, że naprawdę jest konkretny, smaczny, zwarty, bardzo dobre. Także słuchajcie, jedzonko do polecenia. Pierwsza klasa, także z mojej strony oznaka piwnej kompanii leci.
W tym materiale z Brna, oprócz oczywiście poleceń gastronomicznych, których nie zabraknie, jak sami widzicie, będzie więcej faktycznie informacji historycznych, ale żeby było to faktycznie takie pełne, można powiedzieć, no to chciałbym Wam pokazać również takie lokale faktycznie lokalne, czeskie. Jak widzicie, gwar jest spory, ale właśnie chciałem Wam pokazać taką hospódkę, restaurację u Blachówki, położone nieco delikatnie poza ścisłym centrum Brna, ale naprawdę cały czas bardzo blisko. No i co jest również istotne, słuchajcie, leją tutaj również tylko i wyłącznie Pilsnera Urquella. Jedno piweczko, ale jakby ten lokal się tym specjalizuje, można powiedzieć, że wystrój tego lokalu nie zmienił się naprawdę od dziesięcioleci w tym momencie. No i również na miejscu sobie zjeść takie lokalne czeskie specjały, jak chlebiczki, które kiedyś również tu zamawialiśmy, bo jesteśmy tu drugi raz i z ręką na sercu polecam. Są hermeliny na przykład również do zamówienia. No i oprócz tego stricte takiego, można powiedzieć, czeskiego klimatu, również na ścianie wisi portret cesarza, co jakby dodaje uroku temu miejscu, tej hospódce. Także takie miejsce, jeżeli faktycznie chcecie pójść, wejść po prostu w czeski klimat, to jest idealne miejsce, żebyście faktycznie wlecieli, usiedli, chociaż nie zawsze łatwo podobno znaleźć stolik, ale zamówili sobie Pilsnera Urquella naprawdę w dobrej cenie i rozkoszowali się tą pięknym czeskim krajobrazem. Także ja się z Wami żegnam w tym momencie, jeżeli chodzi o piweczko i zdrówko. Zdrówko ekipa, zdrówko.
Następnego dnia poszliśmy na spacer przez miasto, zahaczając o katedrę, która niewątpliwie jest jednym z symboli miasta. Zbudowana jest ona na wzgórzu Petrów, a obecny wygląd uzyskała po przebudowie na początku XX wieku. Bryła neogotycka zastąpiła wcześniejszą romańską budowlę, a wieże sięgają 84 metrów wysokości.
Mam teraz dla Was dwie polecajki. Jedna taka stricte odpoczynkowa. Jeżeli będziecie zmęczeni betonem i gorącem, no to warto, żebyście udali się do parku Lużanki, który jest w dole tam położony. Jest on najstarszym parkiem w Czechach o wielkości 22 hektarów, jak doczytałem. Także taka piękna zielona oaza w centrum Brna, na północ od stricte Starego Miasta. A tuż obok, jak widzicie, znajduje się takie bardzo filmowe, powiedziałbym wręcz, miejsce. Mi osobiście bardzo, może trochę na wyrost, ale kojarzące się ze słynną sceną z Jokera, gdzie Joker biegnie na schodach w Bronxie w Nowym Jorku. No i tutaj, jak sobie spojrzycie, wygląda to miejsce tak naprawdę bardzo filmowo. Ten kadr sam się rzuca w oczy. Warto się tutaj przejść, zwłaszcza jeżeli będziecie na przykład szli do willi Tugendhatów. Jest ona niedaleko stąd się znajduje. Kiedyś byliśmy zimą na takim spacerkiem wokół, także również możecie się tam wybrać, przechodząc właśnie przez te schody i oglądając ten piękny widoczek i w tle właśnie park Lużanki. Kiedy byliśmy przy schodach, opowiadałem Wam, że możecie pójść dalej w kierunku willi Tugendhatów. Jak widzicie, również my tutaj dotarliśmy. Willa ta słynie tak naprawdę w takim telegraficznym skrócie ze swojej modernistycznej architektury. Została ona wybudowana w 1930 roku przez właśnie rodzinę Tugendhatów, potentatów, z tego co pamiętam, przemysłu tekstylnego albo włókienniczego. No i właśnie ta willa wtedy została wybudowana z takimi nowinkami totalnie technicznymi, które nawet teraz w domach tak naprawdę uchodzą za dosyć pionierskie. Jak na przykład, nie wiem, elektryczne, można powiedzieć, że okna, rolety, klimatyzacja, wielkie przeszklone szyby, które dają bardzo dużo światła i tak naprawdę takie powiększają tą przestrzeń. Wtedy to była totalna nowość, no i właśnie z tego ona słynęła, ta willa, i do tej pory tak naprawdę słynie. Kiedyś to było również ten teren, w którym jesteśmy teraz, to jest taki park przy tym domu, a tam w dole, jak się pójdzie, to był kiedyś jeden duży park, ponieważ tam w dole mieszkali rodzice. Także to był jeden wielki ogród, który potem został podzielony w którymś momencie, ponieważ ta rodzina żydowskiego pochodzenia uciekała z Czechosłowacji w 1938 roku. Na zakończenie naszej brneńskiej wyprawy chciałem Was zabrać poza Brno, a mianowicie na morawski interior, można by rzec, no bo przyjechaliśmy już w stronę południowych Moraw i to właśnie z taką przepiękną panoramą. Jesteśmy obecnie w winnicy Sonberk. Ona jest mniej więcej położona jakieś 32 minuty drogi od Brna autostradą, także łatwo tutaj naprawdę szybko dojechać również. No i z mojej strony, słuchajcie, wielkie polecanko. Z racji tego, że Brno jest stolicą Moraw w końcu, a Morawy, no to główne zaopatrzenie Czech w wino. Słuchajcie, 96% całej czeskiej produkcji wina powstaje właśnie tutaj, na Morawach. Jeżeli będziecie w okolicy, no to serdecznie Wam polecam wpaść sobie właśnie w takie miejsce jak ta winnica Sonberk, ponieważ jest taras, jest restauracja, Dobra, restauracja czy nie, ale jakieś chyba przekąski dają. Generalnie możecie sobie usiąść właśnie z przepiękną panoramą na tarasie pod dachem albo na leżaczkach i rozkoszować się taką naprawdę wybitną panoramą Moraw. I cóż więcej rzec? No mogę, o, jeszcze wiem, co mogę rzec. Zaprosić Was do oglądania innych filmów, moich wcześniejszych, kiedy odwiedzaliśmy właśnie Morawy. No i zwiedzaliśmy między innymi Mikulov, zwiedzaliśmy między innymi Znojmo, czyli jakby te najbardziej takie faktycznie zagłębie winiarskie w tym regionie. Zobaczcie sobie, znajdziecie te materiały w sekcji komentarzy pod filmem. A jeszcze gwoli ścisłości na zakończenie, jeżeli chodzi o wino. Morawski muszkat tutaj w kieliszku. Bardzo lokalny szczep. Intensywny, kwasowość wysoka, wytrawność naprawdę taka też solidna, a dodatkowo bardzo w nosie takie intensywne, cytrusowe oraz takie, nie wiem, porzeczkowe chyba tak to bym ujął, takie czarna porzeczka chyba, w tą stronę idące. Cóż więcej rzec, rozkoszować się, podziwiać i odpoczywać. Tego Wam życzę. I tak właśnie zakończyła się nasza brneńska przygoda. Mam nadzieję, że cały materiał Wam przypadł do gustu. Pamiętajcie również o innych filmach z Czech na kanale, czy z innych również europejskich kierunków. No i do zobaczenia w trasie, moi drodzy. Komentujcie, oglądajcie, udostępniajcie. Cześć!
Plachówka po druhé.
<laughs> Drugi raz. W tym... <laughs>